Robimy wszystko to dla szpitala. Mamy wydrukowane 24 przyłbice dla szpitala zakaźnego, 10 przyłbic dla pogotowia ratunkowego. Na chwilę obecną jest 8 drukarzy i 16 maszyn. Dołączyło się do nas też TPV, udostępnili 3 drukarki. No świetna ekipa, Gorzów cały się odezwał, będzie moc. Wygląda to tak, że jest głowica drukująca, która rozgrzewa temperaturę do 250-60 stopni. Przechodzi przez nią materiał, specjalny filament, wylewa to warstwa po warstwie do góry i powstaje tak gotowy element.
Cieszymy się bardzo, że są takie grupy, które pamiętają o szpitalu, pamiętają o ludziach, którzy pracują w szpitalu i drukują właśnie na drukarkach 3D te przyłbice. Dzisiaj dostaliśmy przyłbice od grupy Drukarze dla Lekarzy, a także 100 przyłbic przekazała nam grupa Fajni Rowerzyści. Bardzo za wszystko dziękujemy, bo jest to towar no właściwie na wagę złota, a właściwie na wagę zdrowia i życia naszych pracowników, naszego personelu medycznego, od lekarzy po pielęgniarki, po personel, który zajmuje się utrzymaniem czystości na oddziałach. Każdy, kto widzi, że są inni, którzy pomagają, też w nich się otwiera takie dobre serce i też przekazują nam i słodycze, i napoje. Dziękujemy bardzo za te i słowa wsparcia, i za te różne gesty, ale oczywiście ciągle, ciągle wszystkiego brakuje, bo my nie potrafimy ocenić naszych obecnych potrzeb, bo za każdym razem i przyłbice, i rękawice, i gogle, i kombinezony, i fartuchy to są materiały, które się zużywają i potrzebujemy tego naprawdę ogromnej ilości i cieszymy się bardzo, że tych ludzi, tych grup, które się dzielą swoim sercem i materiałami z nami, ze szpitalem, jest sporo.